Przedstawiamy Państwu CarPowerUp Mini Akumulator. To małe, lekkie i proste w użyciu urządzenie, które pomoże odpalić Twój samochód, kiedy masz wyładowany akumulator. Aby uruchomić samochód z pomocą mini akumulatora, należy wpiąć do urządzenia dołączony do zestawu kabel i podpiąć klemy pod akumulator. Następnie wystarczy włączyć urządzenie i przekręcić kluczyk. Teraz możesz cieszyć się bezproblemową jazdą. W zestawie znajduje się kabel USB, klemy oraz kabel do ładowania urządzenia. Mini akumulator wyposażony jest również w latarkę. CarPowerUp jest szczególnie przydatny w zimie, kiedy często dochodzi do rozładowania akumulatora. Urządzenie doskonale sprawdza się podczas podróży, kiedy potrzebujesz naładować telefon, tablet lub inne urządzenie na wejście USB. CarPowerUp Mini Akumulator to jedyne tego typu urządzenie na polskim rynku. Wejdź na miniakumulator.pl i dowiedz się więcej.